Witam. Dzisiaj chciałem pokazać, jak zamontować taki sejf pod siedzeniem pasażera. To jest akurat Fiat Ducato dwa tysiące dziesiąty rok. Sejf jest konkretny, duży. Tutaj jest tylko takie wcięcie i cały sejf jest zamontowany jakby na tych dwóch tutaj śrubach z przodu, które odkręcimy. Do sejfu dostajemy dwa klucze. Nie wiem, ile to waży, ale wydaje mi się, że z dziesięć kilogramów to chyba waży. Jest to dość gruba blacha. To jest naprawdę konkretnie zrobione. Więc najpierw musimy zdjąć te osłony. Tutaj jest osłona tylna. Ja już to ściągnąłem wcześniej, żeby nie przedłużać. No tam w parę sekund się demontuje. I osłona tutaj z przodu. To też ściągamy te osłony. Może pokażę, ile tutaj jest miejsca z przodu pod siedzeniem. Kiedyś tutaj w tym miejscu miałem akumulator pokładowy, chyba setkę, sto amperogodzin. No ale tego się pozbyłem, kupiłem inny, dwusetkę i life po cztery, więc no przeszedł w inne miejsce, przerobiłem to troszeczkę. Trochę tu trzymałem buty, ale po pierwszym roku po prostu zamontowałem sobie tutaj sejf. No i chciałem Państwu pokazać, jak taki sejf zamontować. Jest to naprawdę bardzo proste. Wystarczy tak, zdjąć te dwie osłony, co wcześniej pokazywałem. Odkręcamy kluczem siedemnastką tutaj dwie śruby. Tymi śrubami możemy potem przykręcić, tymi samymi. Albo możemy to zrobić, są takie śruby też dedykowane. To może zaraz. Najpierw wsadzimy sejf. Sam sejf. O. I sejf praktycznie jest włożony jest w środku. Może tutaj jeszcze tylko dopasujemy zaraz otwór, ale tak to wygląda. I możemy tak, albo przykręcić na takie dwie śruby, albo takie dedykowane, są chyba po dwadzieścia pięć euro z taką dedykowaną. Yy, tak jak pamiętają Państwo, jak jest na przykład, yy, jak do kół była taka śruba na przykład yy, jakaś taka, żeby złodziej nie mógł odkręcić tej jednej śruby, to podobnie jest w tym sejfie, że też są takie dwadzieścia pięć euro chyba, dwie śruby plus klucz, którym można to dokręcić. Ale ja tak wpadłem na taki pomysł, że po prostu te śruby, które kupię w takim sklepie, to potencjalny złodziej też sobie kupi taki klucz z tymi śrubami. No i to jest y, takie średnie, więc Ja po prostu zrobiłem sobie dwie śruby z moimi dedykowanymi yy, yy, tutaj yy, główkami, plus klucz dedykowany tylko pod te śruby. Są to takie jakby mimośród, więc no nie ma możliwości, żeby, yy, żeby po prostu to dorobić. To jest też tak zrobione, że jak to się dokręci, to potem nie ma nawet jak, jak, to, jak to złapać. Może pokażę, przykręcę to i najpierw troszeczkę o tutaj o ręką. Akurat się udało trafić. O. Też tam podkładki takie dorzuciłem pod to. O. Jak będziemy dokręcali ten sejf, to nie możemy tutaj na maksa dokręcić. Z tyłu trzeba podłożyć pomiędzy sejfem a siedzeniem. Ja akurat zrobiłem taki, o, dwa korki, kawałek blachy, bo jak on dojdzie do samego końca i jego wyprostuje, to wtedy nie możemy zamknąć tutaj tej osłony. Więc jak zacznę zaraz dokręcać tam tył, to wtedy Państwu pokażę, jak to, jak ja to tam wymyśliłem. Na początek tutaj, o, teraz ułożyło się troszeczkę lepiej, to mogę ręką wkręcić. A teraz może pokażę, co miałem na myśli z tyłu. Przejdziemy za siedzenie. No ja sobie wymyśliłem takie rozwiązanie na szybko. Po prostu trzeba coś podłożyć takiej grubości, może tak z półtorej centymetra, przynajmniej u mnie tak jest, tutaj pod siedzenie. Bo w momencie jak dokręcimy tam na maksa już te śruby, to ten sejf pójdzie nam tutaj do góry, a jak on się tak od, oprze się tutaj o tą rurę, to wtedy nie ma możliwości jakby zamknięcia tej osłony z przodu. Z tyłu nie będzie to przeszkadzało, ale z przodu nie zamkniemy tej osłony, ona się po prostu otwiera. I wtedy tutaj trzeba po prostu coś podłożyć. O, o tak jak teraz. I dokręcić śruby. Więc wracamy w tamtą stronę i dokręcamy śrubę. Teraz dokręcamy już na maksa te śruby. Tam już mamy podłożone, więc tutaj No tutaj nam spadło z główki. Sejf mamy teraz już dokręcony na maksa. I teraz może tą osłonę pokażę, tylko to jest ta mniejsza osłona. Jak ona tutaj wejdzie, o, o, to nam się zamyka i z tej strony nie widać. A teraz założymy osłonę z tyłu i potem wrócimy tutaj i pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Więc tutaj cofniemy siedzenie i idziemy z tamtej strony. I teraz zakładamy tą osłonę, tą z tyłu. Więc jest założona. Sejf tutaj. Ten tu jest jeszcze wtedy miejsce na przykład na jakieś kapcie, można spokojnie położyć. Jest tutaj jeszcze troszeczkę miejsca na tym sejfie, że spokojnie coś można położyć. Może pokażę teraz, jak się otwiera ten sejf z przodu. No bo tył to już tak jak Państwo widzą, jeżeli przesuniemy siedzenie tutaj do tyłu, to nawet nie widać, że cokolwiek jest. Wracamy z powrotem na tamtą stronę. Sejf po zamontowaniu, z zewnątrz praktycznie nie widać go pod siedzeniem. Tak to wygląda. Ta osłona zasłania. Tutaj też nic nie widać. Teraz może pokażę na szybko, jak to yy, otwiera się. No tutaj mam jeszcze taką gumę, teraz ją zdemontowałem, ale generalnie możemy sobie to przesunąć. Otwieramy. Możemy wyjąć wtedy sobie całe drzwi i możemy spokojnie tam coś już wkładać. Samo zamykanie też jest bardzo proste. A czemu? A, dobra, coś nie domknąłem do końca blachy. No i zasuwamy. Praktycznie nie widać, więc no, co mogę powiedzieć? Sejf na razie na szczęście nie był mi potrzebny. Radzę tylko właśnie u jakiegoś znajomego tokarza, kogoś dorobić sobie naprawdę takie dedykowane, jedyne w swoim rodzaju właśnie śruby. Plus, tak jak ja na przykład sobie to zrobiłem, pod te dwie śruby specjalny klucz. Innym tego praktycznie nie odkręcimy. Tu jest tak malutko miejsca, że nie ma możliwości, żeby to złapać nawet kombinerkami i, i tak dalej. Więc no, myślę, że jest to może chociaż trochę zabezpieczy yy, po prostu przed jakąś yy, kradzieżą. Ktoś powie, że jak ktoś otworzy drzwi, no to i tak wejdzie, będzie tam miał czas, kombinował. No u mnie, jak ja na przykład wychodzę, to u mnie nie otworzy ktoś drzwi, nie ma takiej możliwości, bo ja mam jeszcze w drzwiach futryny wchodzą zamki. Mam tutaj patenty, które chowają się w futrynę, więc jak opuszczam samochód, drzwi są nie dość, że zamknięte na pilota, zaryglowane od środka i jeszcze zamknięte dodatkowo kluczem, więc jedynie ktoś musiałby wejść do środka, ale wtedy ze środka otwieranie, tutaj jakoś demontaż tych śrub, no to praktycznie to Nie wiem, musiałbym mieć pół dnia na to chyba, żeby odkręcić te śruby, bo to nawet, no nie wiem, nie mam pomysłu, jak to odkręcić, chociaż złodziej pewnie by sobie poradził. Więc no, sejf nie pamiętam, ile kosztował, ale tam kupiłem go gdzieś chyba koło Bielefeldu w jakimś sklepie takim palmowski z kamperami. Bardzo fajnie wyposażony sklep. Coś ponad trzysta euro kosztował. Może gdzieś tam wrzucę link nawet pod filmem. Ten, więc to jest ten największy model. Wchodzi bardzo dobrze z przodu, z tyłu nie widać. No, jest wykorzystane wtedy y, taki po prostu ta możliwość y, tego miejsca pod siedzeniem tak, no, w stu procentach. No, jeżeli film się podobał, łapka, subskrypcja mile widziana i zapraszam na kolejne swoje filmy.